No rzeczywiście przeżywam tą porażkę. Ona nie przyszła w odpowiednim momencie. Myślę, że ta częsta gra, chociaż powiem, że rzeczywiście Wisła Kraków grała prawie że co 3 dni w tych wszystkich, w tym okresie takim, jeżeli chodzi o częstotliwość meczy. Może dzisiaj rzeczywiście dzień był, szczególnie ta pierwsza połowa była taka, która zadecydowała o tym, żeśmy przegrali, gdyż zawodnicy jakoś weszli źle w tą pierwszą połowę, grali wolno, nie konstruowaliśmy, nie graliśmy szybszą piłką. Mieliśmy dużo problemów, szczególnie przeciwko zespołowi, który był bardzo dobrze zorganizowany i potwierdził po tym ostatnim meczu z Legią Warszawa, że no aktualnie że są w formie. Myśmy zareagowali, powiem, w drugiej połowie i to pozytywnie żeśmy zareagowali. Niestety szczęście dzisiaj nie było z nami, bośmy mieli kilka ładnych okazji, żeby co najmniej wyrównać. No, niestety tak się nie stało. No i mówię, że ta porażka boli. Boli szczególnie w tym takim ważnym momencie, bo oczywiście zostały jeszcze 3 kolejki. Ostatniej będziemy musieli w tej chwili w zasadzie wygrywać wszystko do końca. No ale myślę, że każdy mecz będzie inny i będziemy starać się utrzymać tą przewagę. Zobaczymy, jakie wyniki będą w tym weekendzie. Ale możemy żałować tej porażki, bo ona przyszła w nieodpowiednim momencie. Powiem tak, rzeczywiście dzisiaj w tej pierwszej połowie, szczególnie ta druga linia bardzo słabo zagrała. Myślę, że te częste zmiany, szczególnie no, w tej sytuacji, jak żeśmy grali z Diazem raz w pomocy, raz w Piaście Gliwice na obronie. No dzisiaj trochę nie wyszło nam z tym. Diaz jakoś dzisiaj miał taki dzień, gdzie szczególnie tą pierwszą połowę, bo to trzeba mówić o tej pierwszej połowie, że nie był za szybki, taki trochę ociężały był, dlatego go zmieniłem, prawda, ale ogólnie ta druga linia dzisiaj słabiej zagrała i słabiej żeśmy zagrali z przodu. Dotyczy to wszystkich zawodników, całej tej trójki, Kirma, Pawła Brożka i Małeckiego. W drugiej połowie to, co powiedziałem, no już te akcje były lepsze po wejściu Isyba, szczególnie w tej drugiej linii. Później żeśmy zdecydowali grać już trójką w obronie, żeśmy zdecydowali pchnąć do przodu Marcelo. No niestety bramkarz dzisiaj zagrał też Korony Kielce bardzo dobry mecz. Obronił kilka, można powiedzieć, setek.
No niestety nie mieliśmy dzisiaj ani szczęścia w drugiej połowie. No i myślę, że ta pierwsza połowa zadecydowała o tym, żeśmy nie wygrali. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja po weekendzie, po tych wszystkich meczach. No i wtedy będziemy inaczej widzieć, inaczej patrzeć na to i będziemy inaczej rozpatrywać sytuację. Ale myślę w tej chwili, żeby zostać mistrzem, no trzeba wygrać 3 mecze. Proste, prawda? W tym kierunku trzeba pójść. Prawda? Że trzeba myśleć o tym, żeby wygrać 3 mecze. Nie będzie to łatwe, no ale tak trzeba zrobić.